Cześć, oto nasz ulubieniec, czyli Tube Recovery POD. Profesjonalna beczka do morsowania. W tym przewodniku przeprowadzimy Ciebie krok po kroku, jak szybko i bezpiecznie rozłożyć i zamontować Tube Recovery POD tak, abyś szybko mógł ją użyć do pierwszej kąpieli lodowej. Przyjrzyjmy się zatem, co jest we wnętrzu opakowania. Katalog produktów Tube i prosta instrukcja obsługi. Szczegółową instrukcję obsługi znajdziesz także w naszym sklepie na stronie www.tubetherapy.com w zakładce Wsparcie i dalej instrukcja obsługi. Jest oczywiście beczka Recovery POD wraz z pompowanym pierścieniem górnym. Pokrywa zewnętrzna, pokrywa Thermolid, zapasowy pierścień w innym kolorze. Nogi podporowe, rozciągliwa rurka odpływowa umożliwiająca odprowadzenie wody. Adapter, czyli kran spustowy, wygodna torba transportowa. No i oczywiście pompka. Teraz pokażę Tobie, jak łatwo rozłożyć i nadmuchać Tube Recovery POD w kilku prostych krokach. Konfiguracja naszej beczki jest super prosta. Po prostu ją rozłóż, potrząśnij i daj jej się rozciągnąć do docelowego kształtu. Zamontuj nogi podporowe w wyznaczonych miejscach. Jak już je założyłeś, to wystarczy napompować za pomocą dołączonej pompki pierścień, który jest fabrycznie zamontowany w górnej części beczki. Wsuń końcówkę pompki do białego adaptera w zaworze bezpieczeństwa. Upewnij się, że znajduje się już w środku tego zaworu. Pompuj do uzyskania równego, okrągłego kształtu. Wyciągnij końcówkę i zamknij do końca zawór bezpieczeństwa. Dzięki temu będziesz mógł wygodnie dopompowywać lub spuścić powietrze, kiedy tylko chcesz. Wciśnij cały zawór do środka. Zanim nalejesz wody do beczki, upewnij się, że na Twoim pierścieniu uszczelniającym przy odpływie wody jest zamontowana uszczelka. Przed napełnieniem wodą sprawdź, czy nie ma żadnych nieszczelności. Dokręć ręcznie kran spustowy. Nie ma znaczenia, pod jakim kątem będzie kran. Woda spłynie nawet, jeśli będzie on dostępny z boku. Zamontuj teraz elastyczną rurkę, dzięki której będziesz mógł spuścić wodę do wiadra lub na zewnątrz, w zależności od tego, jakie masz możliwości. Na koniec zamontuj osłonę przeciwdeszczową, która używana jest szczególnie jesienią i zimą, aby zapobiec wpadaniu liści, owadów i brudu do naszej beczki. Teraz już wszystko jest gotowe do użycia. Pamiętaj jednak, aby zanurzać się w wodzie bezpiecznie. Skorzystaj z informacji dostępnych na stronie www.tubetherapy.com i ciesz się z benefitów zimnych kąpieli, kiedy chcesz i gdziekolwiek jesteś.